I on na, on cza, na takie czaty wchodzi, żeby laski wyrwać. I mój wujek przysz, wkręca go, że dziewczyną jest, numer mu daje. Wie, i ty, tam jakiegoś typa wkręcił, wiesz, na kamerce był ty, ty. Zamknij kurwa dupę. Słyszę, Sara. I ten typ był, nie? I na kamerze był, to mówi, napisała mu na czacie pokaż kutasa. I ten typ normalnie pokazał kutasa, mówi wujek elegancko, hej pedale, jesteś na YouTube'a, ten proszę nie. Kamilek ma ochotę na kutasa, część druga.
No.
Masz to wrzucić na YouTube.
To na Facebooka to wrzucę.
A tak, kurwa kosmity.
Oj, fej...
Powstanie Pokemonów, część czwarta, podbój, podbój kurwa.
Ej, dro drogie Kamilki. <laughs> Facebook was ujrzy.
Kurwa gremlinie ty jebany, wypierdalaj stąd. No kurwa, weź go zabierz. Kurwa, ty jaki Pokemon.
Z Pokeballu.
Głód Pokemona na jawie. Czego się nie śmiejesz, ty kamerzysta? Weź odsłoń rękę i zacznij się śmiać naprawdę.
Kamerzysta z Hamburgu. No w tym przyjechała. Właśnie Sara, w tym mieszkasz, tak, wszyscy wiemy.
No to mo.
Dzisiaj po ciebie dzwoniłem, nie chciałaś odebrać.
Co, już nie jesteś głodny?
Aaaa!
A tu taka matka cię pierogiem z okna rzuciła.